Modlitwa, Słowo Boże i wreszcie sakramenty święte. Misteria naszej wiary, misteria zbawienia. Każdy z nas dobrze wie, jak jest bezradny, bezsilny wobec różnych pokus, przeciwności, trudności. Wszyscy to wiemy. I Chrystus nam jeszcze mówi wyraźniej, beze mnie nic nie możecie uczynić. I nie zostawia nas z tym, tylko daje nam pomoc, daje nam możliwości, daje nam sakramenty święte, które nas mogą prowadzić na spotkanie z Bogiem. To jest kamień milowy naszego życia religijnego. Misteria zbawienia. Bardzo mi się spodobało, przeczytałem w jakiejś niemieckiej książce określenie sakramentów, takie proste, takie do zapamiętania, że to jest przejście graniczne między tym światem a boskim światem. My wszyscy się jakoś tam poruszamy już teraz w Europie, przekraczamy granice, które są łatwe do przekroczenia i wiemy, co to jest przejście graniczne i pomyślmy, że tu mamy taką rzeczywistość, która jest przejściem granicznym między światem ludzkim i światem boskim. Możemy przejść stąd tam, a Bóg stamtąd tu przychodzi przez sakramenty święte. W dwie strony. To są sakramenty Chrystusa. On je ustanowił. I sakramenty Kościoła, bo On je dał Kościołowi do dyspozycji i Kościół jest szafarzem sakramentów. Niektórych udzielają tylko kapłani, niektórych udzielają biskupi, ale są sakramenty, których nawet może każdy chrześcijanin udzielić, jak na przykład Chrztu Świętego w jakiejś konieczności. Chrystus obecny w sakramentach. Przez wiarę musimy tego Chrystusa odczytać, dostrzec. Gdybyśmy nie widzieli Chrystusa w sakramentach, to nie powinniśmy się do nich zbliżać, bo to są sakramenty wiary. Dopiero wiara nam otwiera oczy na obecność Jezusa Chrystusa i na Jego moc zbawczą. Dopiero wiara sprawia, że nie będzie to jakaś magia, ale że będzie to działanie zbawcze Jezusa Chrystusa przez święte znaki. Trzy sprawy w sakramencie do wyróżnienia. Chrystus działający, On tam jest. Ojcowie Kościoła mówili, ile razy chrzci się w Kościele, to Chrystus chrzci. Ile razy przebacza się grzechy w Kościele, to Chrystus przebacza, nie ksiądz. On jest tylko sługą Chrystusa. Ile razy się Najświętsza Ofiara sprawuje, to Chrystus ją sprawuje. To jest moje ciało, to jest moja krew. My tylko użyczamy głosu, rąk Chrystusowi. Chrystus działający. To pierwsze, co musimy uwzględnić w sakramentach. Po drugie, słowo oznajmujące. To słowo musi brzmieć. Bardzo dobrze, że ono teraz jest w języku zrozumiałym, docierające do nas. Tak, Panu Bogu dziękuję za to, że mamy języki narodowe w liturgii, bo to słowo nam mówi, jaką łaskę otrzymujemy. Odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To Chrystus nam przekazuje przebaczenie. Ale to słowo nam ujawnia, jaką łaskę otrzymujemy. Nie łaskę zanurzenia w Chrystusie, ochrzczenia, nie łaskę małżeństwa czy kapłaństwa, ale łaskę przebaczenia, w tym wypadku grzechów. I to słowo powinno być wyraźnie powiedziane i zauważone, bo taką łaskę niesie ten sakrament. Każdy inną. I wreszcie znak materialny wskazujący na działanie Boga. W chrzcie to jest woda. Pierwotny znak to było zanurzenie w wodzie. Chrześcijanie, którzy byli chrzczeni, byli gdzieś chrzczeni nad wodami, nad rzekami, jeziorami, zanurzani byli. Albo potem baptisteria to były takie baseny, w których zanurzano chrześcijan. Przy Komunii Świętej mamy znak chleba, wina. Na sposób pokarmu ustanowił Pan ten sakrament. Przy namaszczeniu chorych mamy znak oliwy, która leczy. Znak widzialny. I te trzy elementy zespolone razem ukazują nam sakrament jako jedność, jako pełnię, jako znak zbawczy, na który my się powinniśmy otworzyć.
Bóg daje nam pomoc na drodze zbawienia. Są to sakramentalne źródła łaski. Daje nam je po to, byśmy mogli z nich czerpać życie Boże i byśmy to czynili z radością i wdzięcznością wobec Boga. Te sakramenty zbawienia dane są Kościołowi jako temu, który z woli Jezusa ma troszczyć się o nasze zbawienie. Obejmują one całe nasze życie, od chrztu do namaszczenia chorych i uzdalniają nas do podjęcia szczególnych powołań w Kościele.
Niewidzialna łaska związana została z woli Boga z prostymi znakami, które ją oznaczają i są jej narzędziami. Przez sakramenty Bóg wchodzi w środek naszego życia i działa. Łączy z sobą, gładzi nasze winy, karmi nas ciałem Chrystusa, jednoczy przez Ducha Świętego w jednym ciele Kościoła i posyła na ratunek światu. Tak, my jesteśmy słabi i grzeszni, ale to Bóg sam w nas i przez nas potrafi zdziałać wielkie rzeczy. W ten sposób cały lud Boży jest niejako sakramentem, czyli znakiem i narzędziem miłosierdzia Bożego. A jeżeli jest nim cały lud Boży, to i każdy z nas w nim musi objawiać to samo. I to jest nasze powołanie i chrześcijańskie zobowiązanie. Mówi się w teologii, że sakramenty są dla ludzi, to znaczy dla nas. My mamy z nich z wiarą korzystać, odpowiednio się do nich przygotowywać i jak najgodniej je przyjmować. A wszystko po to, byśmy sami zjednoczeni z Chrystusem, w komunii z Nim i między sobą, czuli się odpowiedzialni za zbawienie innych. Sakramenty, które przyjmujemy, są też przez nas dla tych wszystkich, co szukają Boga i czekają na Ewangelię. Nie mogą czekać na próżno.
Bardzo dobrze sobie tak poukładać sakramenty, jak to czyni katechizm Kościoła katolickiego, grupuje te siedem sakramentów świętych w takie grupy. Pierwsze sakramenty wtajemniczenia. Chrzest, bierzmowanie, Eucharystia. Po drugie, sakramenty uleczenia. Pokuta i namaszczenie chorych. I sakramenty służby. Kapłaństwo i małżeństwo. A wszystkie te sakramenty wypływają z misterium paschalnego Chrystusa, z Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Dlatego najprościej dzieci na religii rysują sobie wielki krzyż w zeszycie do religii, jeśli takie jeszcze mają, a spod tego krzyża siedem rzek wypływa. To są sakramenty święte, źródła zbawienia. Już w Starym Przymierzu mieliśmy jak gdyby zapowiedź tych siedmiu sakramentów. W świątyni jerozolimskiej, w tym miejscu najświętszym, była menora, świecznik siedmioramienny.
który powoli zapalano, każde światełko po kolei. I tak myśmy otrzymali siedem, a to jest liczba doskonała, pełna, siedem znaków zbawienia, siedem znaków sakramentalnych. Takie bogactwo łaski, takie bogactwo Bożego miłosierdzia w sakramentach świętych. I ból człowieka, który coś więcej rozumie, że ludzie tak mało z tego korzystają. Że ludzie żyją nieraz poza sakramentami. Idą w kierunku tylko jakiejś takiej zdawkowej, zewnętrznej pobożności, a nie wchodzą w życie Boże, które płynie właśnie w sakramentach świętych. U Wyspiańskiego jest takie słowo mocne o tym rogu złotym, że miałeś złoty róg, człowieku, i straciłeś, i został ci tylko sznurek, jeno sznur. Żeby nam się to nie przydarzyło, żebyśmy my, doceniając sakramenty święte i przyjmując je z wiarą, kształtowali w ten sposób swoje życie chrześcijańskie, tak jak Bóg tego pragnie. Daj Boże.